Jak ustawić tryb ciemny w YouTubie? Dostałam takie pytanie, zaraz to pokażę najpierw na telefonie, potem na komputerze, ale pamiętajcie, bardzo proszę, kliknijcie łapkę w górę i guzik subskrybuj, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A teraz pokazuję. Pokazuję na swoim telefonie, na Androidzie. Podejrzewam, że na iPhone'ie może być to nieco inaczej, ale znajdziecie to w ustawieniach YouTube'a na pewno. Otwieramy sobie po pierwsze swój kanał YouTube, tak? Generalnie naszą stronę, gdzie YouTube nam wyświetla filmy. Klikamy potem na swoje zdjęcie profilowe, to w kółeczku w prawym górnym rogu. Jak otworzy nam się menu, to szukamy ustawienia. Jest prawie na samym dole, przedostatnie. Klikamy na ustawienia. W ustawieniach wybieramy drugi wiersz od góry. Nie, przepraszam, nie drugi wiersz od góry, bo to jest autoodtwarzanie. Tak a propos, to tutaj możecie sobie ustawić, czy będą Wam się filmy odtwarzały jeden po drugim, czy nie. Otwieramy ustawienia ogólne. Jak otworzymy ustawienia ogólne, to tutaj w trzeciej od góry jest ciemny motyw. Jeśli chcecie mieć ciemny motyw, wystarczy kliknąć tutaj w ten guzik i od razu widać, że zmieniło się na ciemny. I to tyle, jeśli idzie o zmianę koloru ustawień motywu w YouTubie na telefonie. Teraz pokażę, jak to wygląda na komputerze. Pokazuję teraz, jak wybrać tryb ciemny na komputerze. Otwieracie stronę YouTube, idziecie na swoje zdjęcie profilowe w prawym górnym rogu w kółeczku, to zdjęcie, klikacie na nie, otwiera Wam się menu. I tutaj szukamy wygląd tryb urządzenia. Jeszcze prościej niż na telefonie, bo jest od razu w tym menu tutaj. Jak na to klikniecie, to otworzy Wam się dodatkowe menu, gdzie możecie wybrać ciemny motyw albo tryb jasny, no, albo użyj trybu urządzenia, czyli domyślnie tak jak macie w komputerze poustawiane. Jak wybierzecie ciemny motyw, to zmieni się tło na ciemne i macie ciemny YouTube. I tyle. To wszystko. Jeśli film Wam się przydał, to bardzo proszę kliknijcie łapkę w górę i również guzik subskrybuj, będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Pozdrawiam i powodzenia.